<clears throat> Cześć. To będzie tylko takie mówienie, taki po prostu z graniem to będzie później. Nie wiem, na przykład jutro czy coś takiego będzie taki odcinek. To będzie taki szybki odcinek, tylko chciałam powiedzieć, że do znajomych zapraszam. Napiszę w komentarzu it. Do klubu zapraszam na zaproszenie. Sandzia Team. Zapraszam, przyjmuję wszystkich. Od zero pucharków. Sandzia Team. Jakbyście się zapytali, co to jest XX Sebastian XX. To jest... Ja daję wam spoilery troszkę, ale to jest taki gościu, taki Sebastian jeden, taki Sebastian, z którym będzie następny odcinek. No mi się zdaje, że następny odcinek. Głównie odcinki będą z nim. No ze mną będą głównie, ale Sebastian też się niekiedy będzie pojawiać. Niekiedy się będzie pojawiać, to jest mój brat, więc niekiedy będzie się tutaj pojawiać. Ale no może być to rzadko. I on tutaj przy mnie jest. Powitaj się.
Już siemanko, z tej strony Sebastian.
No, cześć. To jest głos Ricky Sebastiana w następnym filmie. Mi się zdaje, że będzie. Takie ma postacie. 3000 pucharków. No taki w Sandzie Teamie. Zapraszam do tego klubu mojego. No i do znajomych napiszę tutaj ten it. Napiszę ten it. No to pa pa!